No, ależ żem się odwalił. Teraz to na pewno wyglądam jak ziom, hehe. Ciekawe, co Igor powie na mój nowy imidż. Cześć Igor, jak wyglądam? A ty kto? To ja Igor, Zenek. Naprawdę? Myślałem, że jesteś radzieckim pomywaczem metra, a chcesz zobaczyć swoje własne jelito? Dzień dobry panie komendancie, wróciłem z zakupów. No, wyglądasz jak ziom, cóż chciałem powiedzieć debil, ale skoro tak wolisz. Dobra, chyba wiesz co teraz powiem, powie pan zapierdalaj do roboty, bo zrobię ci w dupie drugą dziurę. Nie, chciałem powiedzieć idź odszukać tego kapcia. Ach, spoko luzik lajcik, ziom. Dobra, idę dorwać tego moczopędnego Ruska.
מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה.
הלכתי קילומטרים, לא שאלתי למה, 36 חודשים נתתי להם שמה. בסדר עבר, אני לא עושה דרמה. רוצה לספר, כל העיר הזו נמה. אני חלמתי חלום, ואני מחפש את הפשע שבו אני המלצר, ואף אחד לא השאיר לי קשר. קופץ ראש לבריכה אבל אין במים, ערום על הבמה, וכולם תוקעים לי את העיניים. שרוצים אומרים לי יאללה בוא, שזה מגיע לכסף, פתאום הבוס לא פה. אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד, שום דבר לא בטוח. כל כך הרבה התמכרויות שבא לי להקיא, קפה שחור, סיגריות, W sex for free. מי אני, מה אני, מה אני רוצה להיות? נשק את היד וזורק את הקוביות, חותך את החיים בלי לאותת, מסתיר סימנים שהולך להתמוטט.
כן. רציתי צמחוני, בסוף טורף בשר. הבטחתי לעצמי לא לוותר על שום דבר. חשבתי איזה קורס כבר יסדר לי את הקופסה. רוצה עוד תירוץ, זה נשאר על הכורסה. מכוון שעון ל-9, קם ב-9:40, מאחר שוב לפגישה ומאשים את הפקקים. חולה על כדורגל, אבל לא רואה משחק. מלא חורים בשיניים ואני דוחף ממתק. רוצה להיות שמח, אבל יוצא עצוב. הראש שלי קרח, וזה נושא כאוב. רציתי ללמוד 5 שפות לפחות, בסוף אני לומד לעשות לי הנחות. בילויים, תענוגות, בחורות, לא חסר. עצם חסרה לי אחת ומהר. אני לא צבוע, יש לי כושר הסתגלות. לא, אני לא משוגע, אבל לא תזיק לי הסתכלות. מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא בא, מה שבא סבבה.
Och mój mistrzu Zachariaszu, ziom yo yo, jestem twoim największym fanem, mam wszystkie twoje gadżety, nawet bieliznę z twoim imieniem. Yo yo ziom, aha, fajnie, wiem, że jestem popularny, ale to, że mam gacie z moim imieniem, to nie wiedziałem. A więc czego chcesz? Cóż, chcę cię poprosić o jedno. A niby o co ty mógłbyś mnie prosić, chłopcze? Najwyżej, żebym cię wywalił z mojego kasyna z bananem w dupie i małpą przywiązaną do twojej dupy. Cóż, chcę cię wyzwać na pojedynek karty Pokemonów. Raczysz żartować, ty i ja to niedorzeczne. Jesteś cieniasem. Tak myślałem, że otrzymam taką odpowiedź. Myślałem, że jesteś bardziej męski, ale niestety, zawiodłem się. Kurczaku, nie prowokuj mnie. Nie musimy grać, skoro nie chcesz. Pożałujesz, że to zrobiłeś. Nikogo nie zmuszam. Dość tego. Mantrobusie, przynieś moją najlepszą talię. Czuj się zniszczony. Zrobię z ciebie swoją dziwkę, ale zagramy o zakład. Dobra, jaki? Jak ja wygram, to odpowiesz na jedno moje pytanie. Jak przegram, oddam ci moje Lamborghini. To honorowy zakład. Wchodzę.
Wystawiam mojego Pikachu przeciwko twojej Lugi. Na pewno to najgorszy ruch, jaki słyszałem. Tylko mnie tak podpuszczasz. Dawaj, jak chcesz. No no, zaraz ci pokażę potęgę mojego Pikachu. Mój Lugia ma atak 169 i pancerz 560, a twój Pikachu? Spierdalaj, nie pokażę ci. Kładę na to kij, pokaż. Ciota, przegrałeś, ha ha ha, dawaj, umowa to umowa. Teraz odpowiesz mi na moje pytanie. Kurwa, dobry jesteś w te klocki. Kto cię nauczył takiego manewru? Może przyjmiesz w zamian te dwie monety? Wal się, co to za dwa kondomy? Jak już wcześniej powiedziałem, umowa to umowa. Niczego innego w zamian nie przyjmę. Tak właściwie to nie są monety. To dwa tazo z dynastii Ming. To gówno. Ten Bulbazaur to cienias, a ten Pidgeotto to nic wartego pedał. Nie chcę ich, kurwa. Dobra już, dobra, czego chcesz? Powiesz mi, gdzie jest Kapeć? No dobra już, dobra, Kapeć jest na swoim prywatnym tankowcu. Robi tam brudne interesy. Ten tankowiec znajduje się w porcie San Fierro. Kapeć planuje jakąś wielką akcję na skalę światową. Dzięki. A, grasz jak ciota.